Witam serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będziemy tutaj równać trochę ten plac. Zostało mi bardzo mało ziemi, muszę zamówić, no ale tutaj muszę to na razie trochę podrównać. Przydałoby się tego złomu trochę pozbyć. No i tutaj krawężniki obrzeża. Cyk i cyk, chociaż tak do tego trzepaka. Tutaj to wszystko, te ściany kiedyś będą ocieplone styropianem. Nie martwcie się, będzie to ładnie wyglądać. Jeszcze dach by trzeba było umyć. Ale wszystkiego się nie da naraz zrobić. Jak się chodzi do pracy, to to tak wygląda, no nie?
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Pewnie pomyśleliście, ale głupek, po co przekłada z palety na paletę? Ale te palety muszę odwieźć, bo jest kaucja za jedną siedem dych. Rozumiecie to? siedemdziesiąt złotych za taką byle paletkę, to nie jest nawet europaleta. Tego nie odpuszczę. No to za dużo hajsu, trzy palety, dwie stówy ponad. Nie, nie, nie. Tak nie może być. Ciepło dzisiaj. Tak dwadzieścia siedem stopni pokazuje. Wczoraj jak lało niemożliwie, to na placu zrobiło się normalnie jezioro w, nie wiem, w pięć minut. W pięć minut było jezioro. Na szczęście nie padało to jakoś super długo, bo nie chciałbym, patrzcie, <laughs> ślimak. Nie chciałbym powtórki z... To był zeszły rok? Zeszły rok. Jak tu było wszystko zalane. No to trzeba myśleć, a nie ciężko pracować, no nie? A może tędy przejedziemy? Tu czy do tyłu? Chyba do tyłu. Chyba do tyłu. Tutaj damy to na stojąco.
Idziemy do kopary, podjedziemy sobie tam. Zaczniemy ten złom ładować. Tutaj go położymy. Tirarirarai. Rarirarai. Raj, raj. Ile to waży? Jak może by się tam jakieś te taśmy przydało dać, ale wiem, że pod tym są. I chyba bym wolał te dać, a te mieć później pod koparę. Ja to sobie uprzątnę i widzimy się później. Idziemy, bo przestało padać. Już tu nie ma tego dużo. Ogólnie tego nie ma dużo. Najwięcej w tej wannie jest. Ale to jest wszystko totalnie na złom. Tu parę rurek trzeba zostawić, bo to jak to w domu się zawsze coś przyda, coś tam wyspawać.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
No i co? Można powiedzieć, że obrzeża gotowe. Zostało mi dziesięć obrzeży, żeby tam z przodu domu zrobić opaskę taką, tam gdzie auto stoi. Będzie git. <clears throat> Jak się Wam podoba, bo mi bardzo. Teraz to trzeba wodą zlać. Halo, woda. Poprosimy wodę. O, coś czuję. Ale dobra, na dzisiaj już nic więcej nie nagrywam. Już mi się nie chce. Nie wiem, czy to jeszcze koniec odcinka. Jeśli koniec, to się o tym dowiecie. Idę po drugą kamerkę, bo zapomniałem.